W Stanach inwestorzy koncentrują się na polityce, w Europie trwają domysły, co zrobi EBC, a na warszawskiej giełdzie zaczął się sezon na żubra. Szczegóły w dzisiejszym DNA. Zapraszam. Witajcie serdecznie w 25. odcinku DNA, w którym będzie o żubrach, bykach, niedźwiedziach, a także o gołębiach i jastrzębiach. Będzie trochę o pracy i edukacji, a ja dziś wyjątkowo nadaję z biblioteczki, a to dlatego, że sytuacja jest dość mocno wyjątkowa, dlatego że dokładnie za tydzień, równo za tydzień, za 7 dni, konferencja o pracy i edukacji. Jeżeli myślicie o karierze, o sukcesie w karierze, a także o pracy na rynku finansowym, nie może Was tam zabraknąć. Będą porady headhunterskie i HR-owskie, będą do tego licencje finansowe, a na końcu przyszłość świata finansów. No i jeszcze na samym, samym końcu część networkingowa, gdzie mam nadzieję będziemy mogli się zobaczyć. A więc już teraz serdecznie Was zapraszam i ostrzegam, że to ostatni moment, aby zarejestrować się na konferencję. Konferencja równo tydzień przed nami, a jeżeli chodzi o to, co za nami, to na warszawskiej giełdzie zaczął się sezon na żubra. Konkretnie PZU zaczęło ten sezon na żubra, dlatego że stwierdziło, że warto byłoby, albo może trzeba byłoby, kupić drugi największy bank w Polsce, czyli PKO SA. Jak możecie zobaczyć, zachowanie kursu PKO SA czy też PZU nie świadczy specjalnie o tym, że akcjonariusze jakoś mocno się ucieszyli z tego powodu, no ale z drugiej strony, jak spojrzymy na cały rok, to i PKO SA, czyli bank i ubezpieczyciel, raczej mają ten czas zaliczony do tych gorszych momentów w swojej giełdowej historii. Jednak nie to jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, dlaczego drugi największy bank w Polsce i dlaczego żubr będzie na sprzedaż. Otóż to wszystko kwestia UniCredit, czyli największego włoskiego pożyczkodawcy, który, jak możecie zobaczyć, jest w fatalnej kondycji. W sumie 2016 rok dla tego konkretnego banku to raczej formacja wodospadu i dramat. No i w związku z tym musi on sprzedać PKO SA. Wszystko wskazuje na to, że do sprzedaży dojdzie jeszcze do końca tego miesiąca. Czyli to by oznaczało, że PZU, a więc część państwowa, będzie miała PKO BP, PKO SA, do tego wszystkiego Polbank, bo to przejmuje PKO BP, no i na końcu Alior i BPH, bo tam PZU też już jest. Innymi słowy, polski sektor bankowy naprawdę będzie polski. Grubo ponad 50% kapitału to będą właśnie polskie banki i polskie pieniądze. Polski sektor bankowy ma przed sobą spore zmiany, ale nie tylko przed nim spore zmiany. Europejski Bank Centralny w tym tygodniu będzie podejmował decyzję o stopach procentowych. Stóp procentowych oczywiście nie zmieni, perspektyw dla gospodarki też nie, ale co się może zmienić, to właśnie rozkład gołębi i jastrzębi, czyli tych, którzy chcą obniżać albo podnosić stopy procentowe. Europejski Bank Centralny najdalej w grudniu będzie musiał powolutku przechodzić do grona jastrzębi, a to dlatego, że widać wyraźnie, że polityka niskich stóp, drukowania pieniędzy specjalnie Europie nie pomaga.
To, co nie pomaga w tej chwili Europie, już dawno temu pomogło Stanom Zjednoczonym. No i teraz amerykański bank centralny już stopy procentowe podnosi. Dokładnie to, co widzicie na tym wykresie, to koszt pożyczenia dolarów na 3 miesiące. I ten koszt bardzo mocno wzrósł w 2015 roku, przed pierwszą podwyżką stóp procentowych i teraz dalej rośnie. W sumie jest najwyżej od 2009 roku, a więc chwilę czasu temu. Te wzrosty w tej chwili zapowiadają, że amerykańska gospodarka i w sumie cały świat powinien przygotować się na wzrosty stóp, tym bardziej, że jeżeli chodzi o sytuację w Stanach Zjednoczonych, to jak możecie zobaczyć, jest dość nieźle. Jeżeli chodzi o sprzedaż detaliczną, ona ostatnio mocno urosła. Produkcja przemysłowa, choć niestety nadal na minusie, to z perspektywy ostatnich indeksów ISM wygląda, że powinna za chwilę wejść w górę. To by oznaczało, że amerykańska gospodarka trzyma się dobrze i jedyne zagrożenie, aby stóp procentowych nie podnosić, to słynny Chinageddon. Oczywiście coś, co w sierpniu 2015 roku wystraszyło Fed przed podwyżkami stóp procentowych, teraz w sumie nie ma już miejsca. Dokładnie w tej chwili cały świat fascynuje się chińskimi rezerwami walutowymi, które solidnie spadły. Ostatnio też spadły, ale o zaledwie 20 miliardów dolarów. Z perspektywy chińskich rezerw walutowych to doprawdy drobne, ale chińska gospodarka co do zasady też ostatnio wykazuje delikatne oznaki słabości. Można spojrzeć na bilans handlowy, tam 40 miliardów na plusie, co nadal oznacza plus, ale to już nie tak duży plus, jak inwestorzy chcieliby widzieć. Dynamika eksportu, dynamika importu, to wszystko niestety na minusie. Eksport minus 10%, import minus 2%. Ale nie bójcie się Chinageddonu. Z perspektywy giełdowej to oczywiście styczeń, grudzień zeszłego roku wygląda strasznie, ale na razie po tych podwyżkach stóp procentowych, które są w planie, nic wielkiego nie powinno się wydarzyć. Przynajmniej nic na skalę tego Chinageddonu, który miał miejsce wcześniej. A zatem Fed na pewno nie będzie się wstydził albo obawiał podnosić stóp procentowych. Nie można być jednak takim pesymistą i mówić, że wszystko spada. Część rzeczy rośnie, co między innymi ceny paliw. Jak zobaczycie na tym wykresie, ceny paliw w skali ostatnich paru tygodni solidnie wzrosły. Tylko to nie same ceny paliw, ale konkretnie dynamika, czyli zmiana rok do roku. Taką samą zmianę i taką samą dynamikę wzrostu za chwilę zobaczycie w inflacji, która rok do roku będzie rosła, ale spokojnie do końca roku nie powinna przekroczyć 1%. Dla niektórych może to jednak być solidna zmiana, bo z minus 1 zrobi się plus 1, a część inwestorów może się solidnie wystraszyć, że to już dokładnie czasy hiperinflacji w porównaniu z tym, co było wcześniej. Inflacja rośnie, ale rosną też wasze pieniądze i wasze napływy do konkretnych funduszy. Zgodnie z ostatnim raportem Izby Zarządzających Funduszami i Aktywami można odnieść dziwne wrażenie, że choć rentowności rosną, choć stopy procentowe mają rosnąć, to największe zainteresowanie budzą fundusze dłużne w skali konkretnego miesiąca, w skali konkretnego całego 2016 roku. Na razie największe zainteresowanie wzbudziły absolutnej stopy zwrotu fundusze, I fundusze rynku niepublicznego, ale to zupełnie inna para kaloszy. Dla mnie dość zaskakujące jest to, że jedyną szeroką klasą aktywów na razie zyskującą w aktywach jest dokładnie segment sektora dłużnego, co przy rosnących rentownościach nie jest specjalnie dobrą informacją. Podsumowując ten cały tydzień w trzech punktach, co jest najważniejsze w tej chwili: konferencja Europejskiego Banku Centralnego, polska produkcja, no i oczywiście monitorowanie sprzedaży żubra, który solidnie namiesza na polskim rynku. Wy o tym wszystkim będziecie mogli usłyszeć w kolejnym odcinku DNA Rynków, ale tym razem wyjątkowo nie w poniedziałek, nawet nie we wtorek, bo oczywiście jest konferencja o pracy i edukacji w finansach, na którą po raz ostatni Was serdecznie zapraszam. A jeżeli nie będziemy mieli okazji się tam zobaczyć, to zobaczymy się w kolejnym odcinku DNA 27 października lub też podczas wtorkowego webinarium. Na to webinarium z linkiem bezpośrednio pod wideo serdecznie Was już zapraszam. Do zobaczenia o 19:00.